Seba, mam takie głębokie przeczucie, że sytuacja się stabilizuje.
Muszę ci powiedzieć, do tego inflacja 12,5%, nie?
Co? Żartujesz.
No ty pierwszy zacząłeś.
I tu chłopaki nie płacą. Witamy Was serdecznie w takim luźnym materiale. Dzisiaj sobie trochę porozmawiamy, bardziej podcastowo. Stwierdziliśmy, że w sumie dobrze nam się dzisiaj rozmawia i będziemy po prostu gawędzić sobie. Pogawędzimy.
Dokładnie tak. Co tak naprawdę leży nam na wątrobie, nie?
Tak. Inflacja 12,4?
No, teoretycznie brzmi to...
12,4.
W porównaniu do Unii Europejskiej brzmi to tragicznie, nie? Ale no musimy, wiesz, polegać na wskazaniach naszych rządzących, że no w zasadzie tylko, nie?
Tylko 12,4.
No przecież paliwo poszło do góry o 100% w porównaniu do lutego, czyli nie tak dawno. Materiały budowlane, nie wiem już ile procent, ale ponad setka przynajmniej, tak? Przez ostatnie parę miesięcy. A pomimo wszystko jednak inflację mamy na poziomie 12%.
Tak, czyli nie jest tak źle.
Czyli z tego wynika, nie jest tak źle, dokładnie, a może nawet i powinniśmy podziękować naszym rządzącym, że mamy tylko i wyłącznie inflację na poziomie 12,4%. Słuchajcie, jest coś takiego jak koszyk cen, który opracowany jest jako podstawa do podawania inflacji. Jest to taki koszyk, który rozbija różne artykuły i podaje, jak one, poszczególne artykuły wzrosły. Na zachodzie się to robi bardzo, bardzo drobiazgowo. Podaje się bardzo, bardzo wiele artykułów, na przykład rodzaje mięsa, dzieli się je na różne kategorie, podaje się, w jaki stopniu ceny wzrosły poszczególnych z nich. Zapewnia to większą taką transparentność wskaźnika, czy też większą transparentność, możliwość analizowania wzrostu cen i utrudnia zdecydowanie rządzącym jakąś manipulację przy podawaniu tych wskaźników. W Polsce nie przykłada się do tego aż takiej dużej wagi. Śmiemy twierdzić z Mateuszem, że nie jest to bynajmniej przypadek, prawda?
Nie, łatwiej jest wszystko ukryć, jeżeli ogólnie z koszykiem CPI, Consumer Price Index, dorzucamy do koszyczka to, co jest dzisiaj tanie, a jutro to wyrzucamy, bo jest drogie, więc już psuje nam i dlatego inflacja jest 12,4, a nie 34 na przykład.
Mateusz, ja ci muszę powiedzieć, że mi się, jak śledzę te wszystkie informacje dotyczące inflacji, to przypomina mi się, nie mogę się oprzeć takiemu wrażeniu, że wraca do mnie takie wspomnienie filmu Faraon, nie wiem, czy kojarzysz. Końcówka lat 60. czy rok 70., jakoś tak nakręcono, to jest polska produkcja, gdzie kapłani mówią ludziom, że za chwilę zajdzie słońce, ponieważ Bóg się na nich zdenerwował i w związku z tym będzie kara.
Mhm.
Jak słońce zaszło, tak, że było zaćmienie słońca przez księżyc. Zjawisko, które oni rozumieli oczywiście doskonale, natomiast no, ludzie nie bardzo, więc oni ubłagali tego Boga, żeby jednak no, dał jeszcze im tą ostatnią szansę, nie? I zrobili dokładnie to, co oni oczekują, nie?
Mhm.
Więc taka bezwzględna manipulacja. I ja mam takie wrażenie nieodparte, że ta manipulacja, pomimo tego, że my już dzisiaj wiemy, co to jest zaćmienie słońca, idzie w najlepsze. I zwłaszcza w naszym kraju. I nic tak dobrze się nie sprzedaje jak złe informacje, prawda?
Dokładnie.
I nic tak nie jest takim chodliwym tematem. A tak już bardziej poważnie na temat tej inflacji chcielibyśmy troszeczkę więcej powiedzieć, ponieważ no nie wiem, Mateusz, ja myślę, że jesteśmy zgodni. No 12%, 12,5% to jest po prostu śmiech na sali.
To jest śmiech na sali.
To jest śmiech na sali i widząc co się dzieje i widząc, jak kiedyś wychodziło się z zakupami za, nie wiem, 70 czy 80 zł, a dzisiaj z połową z tego wychodzi się za dwa razy tyle, no to moje pytanie jest, gdzie tu jest 12,4%? Chyba że mamy jakieś inne poczucie w ogóle wartości liczby 12.
Ja się śmiałem, że inflacja 12,4% jest faktycznie w jednym miejscu, w stołówce sejmowej. <laughs>
To jest bardzo możliwe. Ja w ogóle zastanawiam się, czy ci panowie, którzy tam pracują, czy oni w ogóle, wiesz, mają jakieś poczucie realizmu, tak? Tego, co się dzieje na zewnątrz.
Nie.
Myślę, że mają, ale sprytnie udają, że tego nie widzą, bo jest to koniunkturalnie opłacalne. Zwróćmy uwagę na wykres. Mamy tutaj, Mateusz, taki bardzo ciekawy wykres, widzę. Zmiany cen towarów i usług konsumpcyjnych w stosunku do analogicznego okresu z roku poprzedniego. Widzę, że tutaj analizujemy rok 2021 i do końca kwietnia 2022.
Mhm.
Nie wiem, wygląda to jak skocznia narciarska, tak szczerze mówiąc.
Trochę tak, taki stok.
Nie? I to dosyć taka, powiedziałbym, nawet stroma, nie? Jestem ciekawy, czy rządzący daliby radę nie utrzymać się, zjeżdżając z tej skoczni.
Najbardziej też śmieszy mnie ten cel inflacyjny, 2,5%. A mamy 12,5%.
Powiedzą nam pewnie, że to przez wojnę i przez koronawirusa.
Ale już się to chyba odbyło, że mamy Putin inflację, a moi drodzy, wojna zaczęła się w lutym, a cel inflacyjny, tak jak wspomniałem, jest 2,5%. Ten cel został już nieosiągnięty w marcu zeszłego roku i każdego następnego miesiąca też nie był osiągany, bo w marcu zeszłego roku to tak jak tutaj widzicie, no mamy 3,2 i później to już jest tylko w górę. No i styczeń to było 9,4, więc To chyba nie jest wina Putina.
No, w styczniu, z tego co wiem, to nie było za dużo mowy
O wojnie.
o wojnie i o tej sytuacji. Być może jakieś tam już pogłoski dochodziły, ale wszystko, cały system gospodarczy funkcjonował bez zmian od wielu, wielu, wielu lat. Mateusz, słyszałem takim argumentem, kontrargumentem rządzących jest to, że w całej Unii Europejskiej inflacja szaleje. Nie wiem, czy słyszałeś, jaki jest wskaźnik inflacji na przykład w Niemczech.
7,5? 7?
Zwariowane 7,5%, nie? I nie wiem, czy słyszałeś, ale ostatnio nawet też podali, że inflacja się im zatrzymała, nawet lekko spadła.
Czyli można.
Więc pomimo tego, że przecież oni też są dotknięci wojną, czy też skutkami tej wojny może, tak?
Wojną. I to w dużej mierze, bo przecież oni dystrybuują gaz i paliwa.
No, dokładnie. Więc natomiast w całej Unii Europejskiej jest ten wskaźnik też około 8%.
Mhm.
No pomiędzy 12,5 a 8%
Jesteśmy w końcu w czymś lepsi, naprawdę.
to trzeba niewątpliwie oddać, nie?
<laughs> Udało nam się.
I tak jak była mowa o tym, że Unia Europejska ma ten wskaźnik na dużym poziomie, okazuje się, że Unia Europejska też faktycznie ma inflację, ale mają o wiele, o wiele niżej niż u nas ta sytuacja w Polsce. Ciekawe, czy dużo się o tym mówi. Nie wiem, nie oglądałem ostatniej wiadomości. Widziałeś coś na ten temat? Słyszałeś coś?
Nie, też nie.
A prognozy na wzrost inflacji w Polsce na najbliższe parę miesięcy?
Tak, że mają hamować, czy nie?
No to powiem Ci, że poczucie humoru Ci dopisuje cały czas, niezmiennie. Także gratuluję.
Tak gdzieś widziałem chyba.
No ja słyszałem właśnie, że w wakacje osiągnie apogeum, a nawet do w okolice września.
A Morawiecki nie krzyczał, że już panujemy nad wszystkim i że Putin jest
A nie ogłosił już końca pandemii w zeszłym roku?
w zeszłym roku. Tak, faktycznie. Także może pan Morawiecki się troszeczkę mylić w czasie, więc w sumie jak teraz mówi, to za rok możemy się spodziewać spadków inflacji.
Ja może nie ufałbym może opinii polityka, który dba o to, żeby mieć poparcie wyborcze.
I pełną miskę ryżu.
Dostaniecie miskę ryżu.
Pełną miskę ryżu i pełne konto w wyniku transakcji, które przeprowadza, niepewnych transakcji, które przeprowadza w handlu nieruchomościami.
Wbijesz do jakby kościoła, że najpierw sprzedali dla kościoła sporą część nieruchomości, a później kościół sprzedał tę część nieruchomości, dużą część.
Nie chcielibyśmy urazić uczuć religijnych nikogo z naszych słuchaczy, ale no, transakcja związana z zakupem, ze sprzedażą nieruchomości przez naszego jaśnie panującego na pana premiera, no, delikatnie rzecz ujmując, woła o pomstę do nieba, jeżeli już jesteśmy przy tej tematyce, prawda?
Nie, tu mówimy czysto jakby, wiecie, handel. Handel i wiążąca. Ryż, moi drodzy.
Względem tego koszyka inflacyjnego.
No jak wygląda ten ryż?
13,6% do góry. Względem miesiąc do, w sensie rok do roku.
Ok? Czyli to jest jakiś wiążący wskaźnik, tak?
Kwiecień.
No bo czyli kosztował na przykład załóżmy 100 jednostek w kwietniu 2021, a teraz kosztuje 100, ile?
Tak.
13,6. 113,6.
To, co ja znam jakby od strony gastronomicznej, bo mój znajomy prowadzi knajpkę, 13,3% ryby i owoce morza, no nie do końca, bo te ryby i owoce morza tak poszły w górę, że na przykład pstrąg, tak jak kupowało się albo zawierało się kontrakt na powiedzmy pół roku albo na cały sezon, tak teraz nikt nie chce podpisywać takiego kontraktu, bo cena tak gwałtownie rośnie z miesiąca na miesiąc, że im się nie kalkuluje to. Byliby bardzo stratni. I rok do roku jest wzrost na pstrągu albo łososiu jakieś 60-70%.
No to
A tutaj mamy wpisane 13,3. Także coś tutaj
delikatnie rzecz ujmując, coś tu nie gra.
ktoś jest małym kłamczuszkiem chyba.
Zobacz, zwróć uwagę na mąkę. 125,5.
Czyli
25,5% wzrosła mąka. Zwróć uwagę na pieczywo.
25,7. Tu też bym chyba nie ufał, bo jeżeli mąka jest duży, jakby mocnym składnikiem tego pieczywa, jakby wchodzi w skład tego pieczywa i to jest 20, powiedzmy 6%, a wzrost kosztów energetycznych też jest bardzo duży, więc a jest tutaj niżej, nie?
123,7. No tak, ale zwróć uwagę, że pieczywo jednak bardzo dużo poszło w górę.
Ale sama mąka poszła w górę 26, a 24 pieczywo tylko.
Czyli śmiesz twierdzić, że pieczywo poszło jednak więcej.
Tak, a jest zaniżone. Także mamy was tutaj. Zaraz to przeanalizujemy.
Te kity to nie z nami, słuchajcie, nie?
No właśnie, zaraz tu.
Mateusz, zwróć uwagę na mięso wołowe. Jeżeli dobrze widzę, to jest 30%.
Zobacz. 30.
29,9, tak?
Tak.
Rok do roku.
Makaron. Tylko 9%. Gdzie znów wracamy do tego, że makarony robi się z mąki i jajek. I makaron, przepraszam, mąka 25,5%, przypominam, a makaron tylko 9%. Gdzie koszty energetyczne też poszły w górę i no, oszukują nas, oszukują nas.
No poszły, zdecydowanie. A zwróć uwagę, Mateusz, na przykład na, widzę bardzo ładną pozycję, oleje i tłuszcze. 128,8%.
To jest też, za przeproszeniem, gruby bullshit. Bo ostatnio, nie ostatnio, jakiś czas temu poszedłem po oliwę i olej.
No.
i chyba jeszcze mleko i zapłaciłem 35 zł.
No.
No to nie jest 28%.
Tylko.
Przecież olej jest chyba dwa razy droższy niż w zeszłym roku.
Słuchaj, jeżeli olej kosztował, do tego co pamiętam, w granicach 5 zł na przykład, no to jeżeli wzrósł by o 30%, to powinien wzrosnąć do 6,50.
Tak, tak. Do 8, 5 i tak.
6,50. No bo tyle to jest 30% od 5, tak?
Mhm, tak.
6,50. A olej kosztuje dwa razy drożej.
Tak, jest koło dyszki, nie?
Więc no więc
I właśnie chcielibyśmy przygotować dla Was materiał odnośnie inflacji, ale nie tak, żeby omówić tylko tak jak teraz sobie tutaj ploteczki robimy.
to jest teraz taki luźny materiał, dokładnie.
Tak.
Nie poparty może jakimiś dogłębnymi analizami, tylko tak wynikający bardziej z naszych tutaj rozważań i przemyśleń, ale chcielibyśmy zagłębić się w ten temat o wiele głębiej.
Tak, tak, tak. I byśmy przedzwonili na przykład do hydraulików, do różnych takich miejsc, które oferują, w sensie do różnych instytucji może, które oferują daną usługę, powiedzmy fryzjerka, hydraulik, nie wiem, jakiś budowlaniec. Zadzwonilibyśmy do knajpy, jednej, drugiej, trzeciej, zapytalibyśmy, o ile podnieśli im rachunki na przykład za czynsz, energię oraz o ile podrożały dane produkty. Na przykład tak jak dałem wam teraz info odnośnie tego łososia czy pstrąga, że podrożała 60-70% rok do roku.
Mhm. Mhm.
To jeżeli byście chcieli, to oczywiście sub, like, komentarz <laughs> i zostawcie komentarz, czy chcielibyście zobaczyć taki materiał, bo to w sumie dużo pracy by nas kosztowało, a my jesteśmy tacy nieskorzy do tej pracy, bo my nie chce się
Like, dokładnie. No, ciągle się nie chce, nie? Ciągle człowiek by tylko odpoczywał, nie?
popierdzieć trochę w kanapę przy Netflixie.
Ale powiem wam, ten materiał byłby dobry, ponieważ nasz nos mówi nam niezmiennie, że 12,5% to jest po prostu jeden wielki kit, którym nas karmią i śmiemy nawet twierdzić, że jest to przykrywka do tego, żeby więcej na nas zarobić i więcej z nas pieniędzy, więcej naszych pieniędzy zabrać i jeszcze żebyśmy byli im wdzięczni za to, że mamy tylko 12,5%, nie?
Tak. Wyciągnąć. Tak, tak, tak. Taka mocna propaganda, bo pamiętajcie, że inflacja to jest podatek, który jest pobierany od was, zanim wy się zdążycie zorientować, bo teraz wynik inflacji to jest wynik poczynań z zeszłego roku, z ostatnich 2 lat.
To jest
Te wszystkie tarcze antyinflacyjne, 500+ i tak dalej. Ja nikomu nie żałuję oczywiście pieniędzy, ale nas nie stać na to, bo żeby dać komuś, to trzeba zabrać i poprzez inflację zabiera się od całego społeczeństwa.
no, stara zasada ekonomii, no. Nigdy nikomu nie dasz, dopóki wcześniej komuś innemu tych pieniędzy nie zabierzesz, tak?
Tak, tak, tak.
Chyba że sobie te pieniążki wydrukujesz.
Chyba że. No i wtedy zabierasz wszystkim.
I wtedy zabierasz wszystkim, dajesz wtedy jakiejś określonej grupie, która jest twoją ulubioną, którą wiesz, że masz dobrego deala, bo będzie na ciebie głosować, tak?
Tak. Tak.
I się nie przejmujesz niczym, bo masz kolejne wybory w kieszeni.
Dokładnie.
Prawda?
I to jest znów jakby taka kiełbasa wyborcza.
Nie można.
Niestety polityka się bardzo ściśle wiąże z ekonomią, nad czym ubolewamy, ale takie są realia. Więc czekamy na wasze komentarze. Zrobimy dobry materiał poświęcony inflacji. Mamy kilka dobrych pomysłów, jak to zbadać, ale nie z punktu widzenia statystyk, tylko zrobimy to praktycznie, na własną rękę i myślę, że taki materiał byłby bardzo dla Was ciekawy i pouczający.
Tak. I w sumie też zostawcie komentarz odnośnie tego, jak waszym względem wygląda inflacja, czy czujecie ją, czy może nie czujecie jej, bo może jesteście z trzeciego wymiaru i tam nie dosięgła was inflacja.
Słuchaj, no to jest pojęcie subiektywne, tak? Każde prawo ma do swojej oceny.
Tak.
Być może spotkamy się z takimi opiniami, że no nie ma z tym problemu. I też oczywiście zawsze staramy się z Mateuszem mieć otwarty umysł, też się z tym zapoznamy i postaramy się do tego ustosunkować.
Tak. Czyli koniecznie przykłady, żebyśmy mogli się odnieść do tego. I w sumie to tyle.
Na chwilę obecną to tyle. Dziękujemy Wam bardzo. Zapraszamy do naszego kolejnego odcinka. Trzymajcie się i pamiętajcie, że chłopaki nie płacą.
Bo chłopaki to cwaniaki.